Hej, hej, siemanko, z tej strony Czarek Games. I dzisiaj was witam w kolejnym odcinku z Robloxa. Obiecałam wam odcinek z Robloxa, nie pojawił się, ale się teraz pojawia. Dzisiaj myślę, że zagramy w parku, ale nie, w parku nie. Zagramy se w Brookhaven. Dobra. Jeśli film wam się spodoba, zostawcie lajka. Jeśli polecam filmiki będzie 20 lajków w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Jak widzimy, mieliśmy update w Brookhaven, tutaj napisane Cel 2 i tak dalej. A tutaj spacernia. Bardzo fajna rzecz. Teraz się bawić w prawdziwą policję i tak dalej. O, cześć gościu. Co dzisiaj chciałbym robić? O! Ta seria będzie się nazywać Prawdziwe Życie. I mam nadzieję, że damy radę. Dobra, przebiorę się. Teraz czy mamy jakieś nowe ubrania, bo widzę chyba, że nie. No, nie mam. Ale to nic. Dobra. Teraz zbieramy się. Jeśli jesteś nowy, nowa, zostaw subskrypcję. Wbijamy 20 subskrypcji na tym kanale. I Tyle ludzi mnie ogląda, a nie lajkuje, nie subskrybuje, więc chciałbym, żebyście oglądali mnie i subskrybowali. Okej. Chyba się zapiszę do policji. Nie, będę strażakiem. Bo zrazu wbijamy tu 20 subskrypcji na tym kanale. Okej. O. Dobra. Poczekajcie. Cięcie będzie. Cyk.
Marcel! Marcel! Chcesz się pojawić na moim odcinku? U kogoś? Chcesz być gościem na film? Też nie? Nie. Jestem? Dobra. Trochę mnie nie było, ale to nic. Włączymy sobie telewizję. Zaparkuję sobie samochód. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. No i czekam sobie teraz na wezwanie. Kilka minut później. Drn, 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 drn. Tak, słucham, straż pożarna Brookhaven. Mhm. A coś stało? Dobrze. Dziękuję. Wyjeżdżamy. Dobra, mam wezwanie. Czekajcie, tylko włączę syreny.
When I was young, something happened to me.
Czekajcie, coś mi się włączyło.
Is he your imaginary friend? He's back.
Czekajcie, tylko włączę.
Takich specjalnych uchwytach stabilizujących, które nie są jeszcze dość powszechne.
O, znowu coś się włączyło.
Dzięki tym uchwytom
Życie.
skrzynię.
Coś się musiało pociąć.
O, wszystko wyszło, ok.
Włączyło.
Coś pięknego, coś pięknego. Sygnały były naprawdę mocno słyszalne, jeszcze nie.
Znowu coś się włączyło. Dobra, teraz co chwilę jakieś... A, bo... Dobra. Dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. I pa, do następnego.